Nowy darmowy skin już trafił do Fortnite'a i ty też możesz go zdobyć. Skin jest dla graczy Fortnite i powiem ci krok po kroku, jak możesz go dzisiaj odebrać i już dzisiaj sobie nim grać i jego zestawem, ale na początek łapeczka w górę, subik, wbijmy sto tysięcy subów, codziennie live odcinki na kanale YouTube i Twitch, także pomóż zrobić sto tysięcy i please pisz kod SayKamstar w sklepie, jeśli ci pomogłem tym odcinkiem i dzięki, jeśli mnie masz skina, to fajnie pisz mojego kodu, bo mega mi to pomaga, bo z tego robimy konkursy, a niedługo pakiet startowy będzie losowany na tym kanale, więc śledźcie Instagrama i sekunda dla partnera odcinka. Zgłodniałeś podczas gry? Mam dla ciebie idealne rozwiązanie. Próbuj gotowych nuggetsów, kurczaków lub skrzydełek od Drosed. Mają promocję gwarancja smaku. Jeśli produkty nie będą ci smakowały, otrzymasz pełny zwrot pieniędzy. Ta akcja mega zachęciła mnie do spróbowania i produkty są serio dobre. Możesz wybrać swój ulubiony produkt, bo wybór jest naprawdę duży. I co najważniejsze, nie będziesz musiał robić długiej przerwy w grze, bo wszystko przygotujesz dosłownie w kilka minut. Koniecznie sprawdź promocję w opisie. Darmowy skin nie jest jedynym dzisiaj eventem, również możemy zdobyć darmowy plecak dla wszystkich graczy bez wyjątku. I teraz pokażę ci szybko, jak to zrobić, bo event trafił kilka godzin temu do Fortnite'a i jest na specjalnej stronie internetowej. Możesz odebrać taki fajny srebrny plecak, jest on naprawdę spoko. Plecak będzie zdobycia tylko niecałe siedem dni, więc musisz się pośpieszyć i wykonać mega prosty quest, który w sumie zrobisz w jakieś dziesięć piętnaście minut z tym poradnikiem. Co musisz zrobić? Wbijasz sobie na stronę, którą masz oczywiście w opisie. Jest to strona, która jest oficjalną stroną Epic Games. Po prostu wbijasz tam i logujesz się swoim kontem Epica i jest to bitwa społeczności, co oznacza, że po prostu wraz z innymi rywalizujecie i macie zgarnąć mega fajne nagrody. Ta nagroda akurat jest gwarantowana i teraz co musisz zrobić? Po prostu wbijasz na tą stronę, po zalogowaniu się ukaże ci się dokładnie twoje zadanie. Zadaniem obecnie jest zrobić pięćdziesiąt killi na specjalnej mapie z trybu kreatywnego, więc wbijasz sobie na mapę z trybu kreatywnego, którą oczywiście znajdziesz na tej stronie i tam robisz po prostu pięćdziesiąt killi. Po zrobieniu pięćdziesięciu killi otrzymasz dokładnie ten plecak. Plecak jest na razie unikatowy i nie wiadomo, czy kiedyś będzie można go zdobyć, kupić, czy coś innego, więc fajnie go odebrać, bo nawet jeśli byłby w sklepie, to i tak będzie kosztował co najmniej kilkanaście złotych, a jest to mega fajna promocja, szczególnie że robicie to giga szybko, możecie sobie to zrobić ze znajomymi albo samemu i wszystko oczywiście do stronki macie w opisie. Strona jest Epic Games, więc nie martwcie się o swoje konto, bo nic wam się nie stanie i takie eventy są co jakiś czas organizowane i warto brać w nich udział. I oczywiście najszybsza taktyka na wbicie pięćdziesięciu killi to po prostu wbijaj ze znajomymi na tą mapę i po prostu sobie podkładajcie się, ty robisz pięćdziesiąt killi na znajomym, on na tobie i robi się to zadanie jeszcze dużo szybciej, więc warto z tego skorzystać, żeby się nie napracować, a nagrodę jednak odebrać. Druga kwestia to darmowe rzeczy dla wszystkich graczy z okazji eventu letniego. Już niedługo do gry trafi event letni, o którym musisz wiedzieć, będzie tam masa, ale to masa darmowych rzeczy, będzie tam około czternaście darmowych prezentów z okazji lata i będzie to oczywiście czternaście dni lata, czyli codziennie jeden quest będzie wchodził do Fortnite'a i za każdy będziesz otrzymał jedną nagrodę. Z nagród będą do zdobycia takie rzeczy jak na przykład malowania do broni, lotnie, kilofy, emotki, graffiti czy inne tego typu rzeczy. Każdy będzie mógł z tego skorzystać, bo event rozpocznie się na początku lipca, wtedy przez dwa tygodnie Epic będzie nam dawało codziennie jakieś fajne questy i będziemy je wykonywać albo na zwykłym Battle Royale, albo właśnie na specjalnym trybie, na kreatywnym. Tutaj co ważne, możliwe, że również w tym roku otrzymamy darmowego skina dla wszystkich graczy z tej okazji, dlatego że pamiętajcie, że rok temu mieliśmy fajnego skina Pana Ciastka z kolaboracji z Fall Guysami I każdy gracz, który oglądał mój kanał i subował, tego skina sobie odebrał, a teraz kosztuje on jakieś tysiąc coś fałdolców, więc mega dobry deal. Do tego również pamiętajmy, że Fortnite na wakacje często robi mega fajne eventy z darmowymi rzeczami, bo wtedy dużo osób po prostu gra w Fortnite i ma czas sobie to ogarnąć. Ja osobiście obstawiam, że jakiś skin będzie na bank z Afriko i mega na to liczę, ale również możliwe, że sam event też będzie miał skina, nie jest to na razie pewne, ale youtuberzy z zagranicy mówią, że możliwe w Fortnite, że wleci jakimś mega fajnym skinem, żebyśmy mieli właśnie taki mega mocny event lata, bo w tamtym roku był on dosyć słaby, więc może w tym roku Epic będzie chciało się odbić i zrobić coś naprawdę mega mocnego. A więcej o tym evencie usłyszymy już niedługo, jak tylko wejdzie pierwsza duża aktualizacja, no właśnie w tym sezonie, wtedy dla was nagram materiał i będzie ona przed początkiem lipca, także śledźcie kanał, żeby tego nie przegapić, bo event będzie naprawdę mocny i będzie to największe wydarzenie tego sezonu i każdy będzie mógł wzi- wziąć sobie w tym udział, a pamiętajcie, że te rzeczy często albo są unikatowe i potem już się nie da ich zdobyć, albo często są też jakimś zestawem pakietu i wtedy na przykład kupujecie skiny po dwieście fałdolców, jeśli macie odebrane na przykład lotnie czy inne rzeczy i przykładem na przykład są właśnie skiny, gdzie z eventu Refer a Friend mogliście takie triki robić. I szczęśliwcy już zgarnęli dwa skiny w sumie po dwieście fałdolców. I powiedzmy sobie o tym darmowym skinie, który jest już oficjalnie w Fortnite i możesz sobie go zgarnąć. Ten skin jest to taka ziomeczka, która wygląda naprawdę ciekawie, jest ona taka właśnie cała kolorowa i resztę stroju ma taką dosyć czarną. Skin wygląda naprawdę ciekawie i jest z ankiet od Epic Games i wreszcie trafił do Fortnite'a, ale trafił trochę w dziwnym czasie. Jedne co ważne, to pojawił się on właśnie dzisiaj w nocy i na tym, o tym na bank jeszcze nie wiesz, bo w sumie pewnie nikt nawet cię o tym nie poinformował, także możliwe, że jestem pierwszy. Sam skin jest do zdobycia w pełni za darmo, co to oznacza, że nie musisz robić żadnych misji, nie musisz nic kupować, nie musisz wydawać na nic kasy, tylko po prostu możesz sobie to odebrać. Jak to możliwe? Jest to specjalna kolaboracja, która jest co jakiś czas w Fortnite. Co ważne jeszcze o tym skinie, to potrwa ten event do około końca tego sezonu, ale lepiej odebrać go wcześniej, bo najczęściej tych skinów nie da się już nigdy zdobyć. Skin jest naprawdę ładny i do tego zawiera cały pakiecik, dokładnie jeszcze z plecakiem. Prawdopodobnie też za jakiś czas będzie można zdobyć resztę rzeczy do niego, czyli jakieś kilofy, lotnie, malowania czy inne rzeczy, bo często one wchodzą troszkę później do Fortnite'a. A teraz co musisz zrobić i jak sobie ten pakiet odebrać? Jest on za darmo w sklepie PlayStation Store. Wbijasz sobie teraz na PlayStation Store'a i nie martw się, jeśli nie masz konsoli, możesz skorzystać po prostu z konsoli kogoś z rodziny, czy jakiegoś nawet kumpla. Wystarczy tylko mieć podłączone konto, nie musisz wcale grać na PlayStation, ale podłączasz sobie konto właśnie do swojego konta Epica. Jeśli grasz na czymś innym, wbijasz potem do PlayStation Store i tam szukasz tego pakietu, który kosztuje zero złotych, więc jest w pełni za darmo. Następnie kupujesz sobie go tak w sumie za friko i od razu ten skin będzie przydany na twoje konto. Co jedne ważne, to musisz mieć PlayStation Plusa, ale na to też jest rozwiązanie, dlatego że jeśli ktoś nie ma PlayStation Plusa, to youtuberzy z zagranicy mówili, że jest często event, nawet nie wiem czy nie teraz, gdzie możecie zdobyć darmowy PlayStation Plus na siedem dni. Wtedy po prostu możesz przez siedem dni odebrać tego skina, a najlepiej też od razu I zgarniasz sobie to w sumie darmowym PlayStation Plusem. Giga polecam odebrać tego skina, bo pewnie do Fortnite'a już nie wróci i najczęściej te skiny z PlayStation są dosyć rzadkie, a jest on dosyć ciekawy, no i myślę po prostu każdy, kto ma PlayStation, niech sobie go zgarnie, bo są to trzy cztery kliknięcia, minuta roboty, a jednak warto mieć go w swojej kolekcji. I skin oczywiście jest na stałe, także możecie sobie go zgarniać i nie musicie robić totalnie żadnych questów. Ostatnio był skin, jak wiecie, Diablicy z lodowej i tam akurat questy było trzeba robić, a tutaj macie taki skinek, że nic kompletnie robić nie musisz, tylko sobie go zgarniasz i już masz go na swoim koncie Epic Games. I fajnie, jakbyście podesłali ten filmik kolegom, dlatego że o tym evencie nikt totalnie mówi, nawet za granicą, mało kto jeszcze o tym wie, więc fajnie, jakbyśmy rozpromowali go, żeby wszyscy gracze mogli sobie go zgarnąć, no bo jednak jest to mega fajny event. Ale to nie koniec pozytywnych informacji, bo już zaraz do Fortnite'a trafiają mega mocne skiny, które musisz kupić z kodem SayKamstar, bo są zarąbiste i większość graczy na nie czekała. Pierwszy zestaw to jest oczywiście zestaw D C. Sheena, jak i inni leakerzy poinformowali, że niedługo do sklepu wchodzi całe D C i będziecie mogli kupić takie rzeczy jak Harley Quinn, Pałka Harley Quinn, Marvel czy inne tego typu skiny. Nawet teraz mamy już mister Beasta, o którym niedawno mówiłem, także polecam go z kodem SayKamstar, bo naprawdę dobre skiny. I kolejna rzecz, która również trafi niedługo do Fortnite'a, to cały sklep letni i to będziemy mieli już niedługo w Fortnite, możliwe już nawet w ciągu kilku dni, a najpóźniej dokładnie w lipcu. Wtedy będziecie mogli kupić wszystkie skiny, które wracają tylko raz do roku i są to skiny wakacyjne, które też giga polecam, bo są to najlepsze skiny w sumie eventowe, jakie tylko mogą być, tak zaopatrzcie się w takie skiny, jak na przykład właśnie plażowa Ruby, może Julka, Kryształ czy Midas, czy nawet plaża Wiedźma i inne tego skiny typu, bo są naprawdę mocno, do tego również wejdą nowe skiny wakacyjne, więc szykujcie fałdolce, bo będzie grubo. I jeszcze szybka ciekawostka, że prawdopodobnie ten sezon może zakończyć się w sierpniu według leakerów. Obecnie sezon jest ustawiony, że zakończy się na koniec sierpnia, a jak wiecie, na początku leaki mówiły o tym, że będzie on trwał do września, a z tego co wiadomo są obecnie dwie daty. Pierwsza jest to data końca właśnie tego sezonu, gdzieś w sierpniu na koniec i wtedy faktycznie jeśli Fortnite by się wyrobił, no to można by zrobić dużo szybciej ten koniec sezonu. Jeśli Fortnite się nie wyrobi, to możliwe, że przesunie koniec sezonu dokładnie na wrzesień. Byłoby to oczywiście giga słabe, ale też taka możliwość oczywiście jest, także będę was informował, jak wszystko będzie wiadomo, ale na razie czekamy na najnowszą aktualizację, która już niedługo powinna trafić do Fortnite'a. Pamiętaj, łapeczka w górę, subik, wbijaj na socjale w opisie, wpisz kod SayKamstar w sklepie, jeśli Ci się podobał ten materiał, żeby wspierać ten kanał i wbijaj się na live'a, gdzie będziemy ekskluzywami setny level w Fortnite. Trzymajcie się, cześć!